Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, rozpocznę swoje wystąpienie od podziękowań. Od podziękowań dla żołnierzy Wojska Polskiego, które składam na ręce dowódców polskiego wojska za postawę. Żołnierze Wojska Polskiego po raz kolejny zdali egzamin. Zdali egzamin obrony naszej ojczyzny. I chcę zapewnić żołnierzy polskiego wojska, że Prawo i Sprawiedliwość zawsze stało, stoi i stać będzie murem za polskim mundurem. Atak hybrydowy, którego byliśmy świadkami wczoraj, nie wydarzył się dzień temu, tydzień temu, miesiąc temu. Atak hybrydowy rozpoczął się jesienią 2021 roku. Wówczas to z terytorium Białorusi przy użyciu emigrantów nielegalnych została zaatakowana nasza granica. Warto przypomnieć, żeby opinia publiczna miała kontrast w zachowaniu dzisiejszej opozycji, jaką dziś jest Prawo i Sprawiedliwość, i ówczesnej opozycji, dziś rządzącej. Warto to przypomnieć, proszę Państwa, gwoli historii, gwoli pamięci. Przypomnę, że wówczas Donald Tusk twierdził, że ci, którzy nielegalnie forsowali polską granicę, to biedni ludzie, którzy szukają swego miejsca na ziemi. Przypomnę, że posłowie Koalicji Obywatelskiej wyprawiali się na granicę polsko-białoruską i wywierali presję na strażników granicznych i na polskich żołnierzy, żeby wpuszczali nielegalnych migrantów na terytorium naszego kraju. Przypomnę także o tym, że celebryci związani wówczas z opozycją, dziś z władzą, znieważali żołnierzy polskiego wojska. Swoją drogą dziś Komisja Finansów Publicznych, większość koalicji 13 grudnia przeforsowała zwiększenie budżetu TVP w likwidacji o kolejne 800 milionów złotych. Także już 2 miliardy złotych w tym roku zostaną przeznaczone na TVP w likwidacji, a tam lukratywne kontrakty ma również jedna z celebrytek, które wówczas znieważały żołnierzy polskiego wojska.
Szanowny panie przewodniczący, szanowny panie przewodniczący klubu, panie przewodniczący klubu, czy mogę, panie pośle, pan posłucha chwileczkę. Jesteśmy w punkcie informacja wiceprezesa Rady Ministrów, ministra obrony narodowej na temat naruszenia polskiej przestrzeni powietrznej przez rosyjskie drony.
No ja właśnie panu przedstawiam stanowisko. Rozumiem, że pan odbierze mi głos.
I to jest ta różnica, proszę państwa, i to jest ta różnica. Ale trzeba też pamiętać o tym, że troska o państwo polskie wymaga również rzeczowego wskazania błędów tych, którzy dziś Polską rządzą, a rządzą już ponad 20 miesięcy. Zacznę od błędu najważniejszego. Nie wolno stwarzać wrażenia w opinii publicznej takiego oto, że mamy się przyzwyczaić do tego, że drony będą wlatywały na terytorium naszego kraju. Dlatego każdy dron, który wleci na terytorium naszego kraju, powinien zostać zestrzelony. Ja przyjmuję za dobrą monetę to, co wydarzyło się wczoraj. Ale żeby tak było, należy zlikwidować zespół prokuratorów, którzy w Siedlcach zajmują się czym? Stawianiem zarzutów dla żołnierzy polskiego wojska, którzy bronią polskiej granicy z użyciem broni. Trzeba także wykorzystać na granicy polski system antydronowy. Nie padła jasna odpowiedź na pytanie, dlaczego ten system nie jest rozstawiony na polskiej granicy, dlaczego nie jest modernizowany. Chyba że dlatego, co można było przeczytać w dzisiejszych mediach, że Niemcy ubiegają się o to, żeby dostarczyć Polsce system antydronowy. Chyba że dlatego. A jeszcze wrócę do tej postawy dzisiejszej opozycji Prawa i Sprawiedliwości i wówczas rządzących. Panie ministrze, panie premierze, pan się domagał mojej dymisji wtedy, kiedy za naszą wschodnią granicą toczyła się wojna. Prawda? Tak było, tak było. No i widzi pan. No i to jest też ta różnica. I to jest też ta różnica w podejściu do spraw państwowych. Proszę państwa, czas już się kończy. Marszałek przerywał mi moje wystąpienie, więc jeszcze jedna sprawa natury zasadniczej. Otóż trzeba wrócić do projektu zmiany konstytucji, tak aby wydatki na obronność nie były wliczane do limitu zadłużenia. W 2022 roku taki projekt przedłożyliśmy. Panie ministrze, panie premierze, pamięta pan, jak pan zagłosował wtedy? Nie poparł pan tego projektu. Nie poparł pan tego projektu.
Dziękuję bardzo.
Więc należy wrócić do polityki wzmacniania polskiego wojska, polityki prowadzonej przez rząd Prawa i Sprawiedliwości.
Dziękuję bardzo.
Należy także włączyć Polskę do programu Nuclear Sharing, korzystając z bardzo dobrych relacji, jakie są między prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej i prezydentem Stanów Zjednoczonych.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Mam
A więc zabierzcie się państwo do pracy.
nadzieję, że nie będę musiał pozostałym osobom przypominać, że jesteśmy w